Więc kładę ją do łóżka, jest bezpieczna, nie musi się bać! Bardzo mała żaba, jest sobie baba, przez telefon gada, ej, ej, ej!
Kupiłem sobie wielbłąda mojego, więc ci go mogę pokazać za chwilę zaraz.
Nie chcę twojego wielbłąda oglądać.
Ale nie jest brzydki, no. Taki no. Jak wielbłąd trochę. Nie gryzie. Przynajmniej.
Pluje.
Ale pluje, no. Halo, halo, raz, dwa, trzy. Co to wywaliło mnie z gry?
A kto, każdy, każdy się pije z każdym.
Każdy pije z każdym.
A kto nie wypije, tego taki.
Byś dał temu koniowi coś, jakiś stymulant, bo kurwa tak zwisa.
Chciałem siadać na konia.
Ta głowa.
By, byś po nim tak nie skakała, to by nie zwisał.
Nikt nie skakał, to ty żeś go zmęczył, że się ocierał.
Przebiję ci ją, cholera.
Po pierwsze nie przebijesz, a po drugie jest to dosyć szkodliwe dla zdrowia.
Nie, nie, Ty, ty mi gumy nie przebijaj, bo ja często nemę wjeżdżam.
Okej!
E, dobra, czekaj, mam lód.
Wiadro wody. Co, jaki lód, chłopie?
No, nie chce mi się szukać wiadra. Zaraz się roztopi. Spokojnie, zaraz się rozkręci.
Łaży się, łaży. Żeby...
Co to?
Okej.
Okej.
Na chuj mnie wołałeś!
Żebyś weszła. Znaczy, po podjechała! Nie.
Żora. Ten co z gwiazdami był taki ten. Tam.
Żora Kolojow czy jakoś tak.
Korylow.
No.
Już nie żyje chyba hop.
Czemu?
Umarł.
W ogóle, jak to się stało, żebyście byli w czwórkę?
No może.
Ja wbijam, nagle jest piątka, o co tu chodzi? Co się stało?
No byliśmy w czwórkę, ty wbiłaś i jest piątka.
No, Ty wbiłaś i jest piątka.
Nie da się do was dołączyć dalej, kurwa mać, no ile można.
No jak mam cię zaprosić, jak cię nie ma?
Jestem już.
Teraz to ja się strzelam. Ja fotowoltaice nie odpisuję, jak się strzelam, a ciebie będę zapraszał.
Kurwa, jestem ważniejsza niż jakaś fotowoltaika byle randomowa.
Gówno jest, a nie.
<laughs> No, gówno jest to nie. <laughs> Pojechali. Sójek auto ucieka!
Co tu się dzieje? What? Ty, bo... Tornado! E!
To... To jest twoim też.
Pa, panie sam... Ja, ja wsiadam, ja wsiadam. Walić to. Łap auto!
Tu jak biegnie.
Wsiądź do niego. <laughs> Tornada jakieś latają.
Zeżar mnie dziadyga.
Role się odwróciły.
Jeszcze bliżej byś miał e, do powrotu, bo tam chyba któregoś dnia musisz.
Mhm.
Ty pa, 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 pa!
Ło! Ło, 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 ło!
Widziałeś to? Co się
Coś, coś to zrobiłeś.
Nie, Boże, proszę, nie!